Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Skyrim. Tak więc idziemy do tego zamku tych stewardów. No i tam właśnie będziemy potrzebować jakiejś tam nowych mocy. Jest jakiś, widzimy, potwór i on przyjdzie tutaj, czy on nie przyjdzie tutaj? Zaraz zobaczymy i już chyba idzie. Tak jest, będzie tutaj szedł. Tak więc musimy tutaj uważać. No i będziemy musieli oczywiście wziąć sobie nieugięta siła płomienie. Weźmiemy sobie płomienie. Jest, odbiera mu troszeczkę mocy, tak więc jest ok. Okej, dalej jedziemy, jedziemy go, jedziemy go, jedziemy go. Szybko biegnij, uciekaj, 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 uciekaj. Kolejna moc, kolejne tutaj starcie ogniste. No i on powinien powoli padać. Zobaczymy, czy padnie. Zobaczymy, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę zostało. Jest i padł, tak więc fantastycznie, fantastycznie to wygląda. Łój trolla, oczywiście łój trolla sobie weźmiemy. Lidia już powstała, więc tutaj cesarski miecz już w naszym miewaniu. No i dobra, no i idziemy sobie dalej. Tak więc widzicie, że tutaj bardzo ciekawie już się rozwija akcja dosyć fajnie. Zobaczymy, co tutaj będzie na nas czekało w dalszej części. Tutaj myślę, że tych trolli powinno być więcej. No ale czy one się pojawią, to się przekonamy dopiero później. Jak widzicie, tutaj płomienie dosyć sobie dawają radę, więc jest spoko. No ale dobra, jest Lidia, czy jak jej tam leci? Okej, idziemy sobie. No i gdzie my tutaj musimy teraz iść? Czy my idziemy w dobrym kierunku? No, tutaj jeszcze się wrócimy kawałeczek i zobaczymy, czy to czasami nie jest gdzieś tutaj. Czy tutaj nie ma jakichś schodów ku górze? Nie, jednak chyba tutaj schodów nie ma. Więc dobra, więc idziemy sobie tutaj. Tutaj schody prowadzą na dół, ale jak to czasem jest, żeby iść do góry, trzeba zejść troszeczkę w dół, więc właśnie to robimy. No i okej. Tutaj są jakieś schody do góry, więc myślę, że to jest odpowiednia droga właśnie do tamtego miejsca, gdzie będziemy przyjmować jakieś tam nowe umiejętności.
Dobrze wiecie, że ja wtedy straciłem tego save'a i dlatego teraz muszę z powrotem tam iść, muszę z powrotem zacząć tą grę. Chociaż już jestem dosyć daleko, bo jest już to szósty poziom, więc w sumie dalej niż byłem. No ale przyznaję się, że troszeczkę w tą grę pograłem. Odcinki oczywiście się pojawiają, więc to wszystko zostanie nadrobione jak najszybciej. W sumie już zostało nadrobione w jakiejś tam części. Choć wiem, że Skyrim nie pojawia się jakoś bardzo często, ze względów po prostu na to, że no cóż, wolę pograć więcej w inne serie. Jakoś bardziej mnie ciągną serie takie jak F1, Need for Speed, Tomb Raider ostatnio. Tak więc te serie naprawdę bardzo, bardzo jakby to przykuły moją uwagę. Dlatego też właśnie tak to wszystko wygląda. Dlatego Skyrim pojawia się co szósty, co siódmy, co ósmy odcinek nawet. Tam chyba bodajże 6 czy 7 odcinków było, dopiero się pojawił Skyrim. No ale niestety, niestety wy musicie się do tego przyzwyczaić. Jeżeli ktoś lubi Skyrima, to po prostu piszcie mi w komentarzu, bo ja naprawdę nie wiem, czy wy jakoś bardzo to wszystko oglądacie. Ok, z tego wychodzimy. Pomidorów. Nie chcę pomidorów, nie będę zar pomidorów. Dobra, wchodzimy tutaj do środka. Hrothgord, czy coś takiego, jak to się tam nazywa, jak to się tam wymawia, okej. Idziemy tutaj do tego stewarda.
A zatem, smocze dziecię objawia się w tej właśnie chwili, u schyłku epoki. Zobaczymy, czy naprawdę posiadasz dar.
No, zobaczymy, czy posiadam ten dar.
Pokaż nam, smocze dziecię.
Oczywiście ja go posiadam, bo ja wiem o tym.
Zasmakujmy twego głosu.
Tak więc jestem tutaj, jestem raczej tutaj przekonany.
Krzyk, nie lękaj się. Twój
Okej, krzycz, nie lękaj się, dobra. Co my tutaj zrobimy? Pierw weźmiemy sobie oczywiście magię.
krzyk
Krzyki. Okej, nieugięta siła.
nie zrobi nam krzywdy. Fusta!
Okej.
Smocze dziecię, to naprawdę ty. Witaj na wysokim Hrothgarze.
Hrothgarza. Teraz już będę wiedział, jak to wymawiać dokładnie.
Jestem mistrz Arngeir. Mówię w imieniu Siwobrodych. Powiedz, smocze dziecię, dlaczego tu przybywasz?
Dlaczego tu przybywam? Chcę wiedzieć, co znaczy być smoczym dziecięciem. O, ten, okej, dziecięciem.
Jesteśmy tu, by wspomóc cię w drodze do celu tak samo, jak siwobrodzi prowadzili dzieci smoczej krwi przed tobą.
Okej.
Nie jesteś pierwszym z nich. Było wiele dzieci smoczej krwi, od kiedy Akatosz zesłał swój dar śmiertelnikom.
Ale my jesteśmy najlepsi.
Czy jesteś jedynym smoczym dziecięciem tej ery? Nie dla nas to wiedza. Jesteś jedynym dziecięciem, które do tej pory przed nami ujawniono. Tylko tyle mogę powiedzieć.
Jesteśmy zaszczyceni móc powitać smocze dziecię na wysokim Hrothgarze.
Ja też jestem zaszczycony, że jestem smoczym dziecięciem. Nie wiem, jak to jest w praktyce, ale chyba nie chcę wiedzieć.
Zrobimy co w naszej mocy, by nauczyć cię korzystać z daru w drodze ku przeznaczeniu. Tego musisz się dowiedzieć samodzielnie.
Okej, czyli będziemy tutaj oczywiście musieli robić kolejne misje, to znaczy nie misje, kolejne takie, można powiedzieć...
Możemy wskazać ci drogę, lecz nie cel. Udało ci się pokazać, iż naprawdę jesteś smoczym dziecięciem. Masz wrodzony dar.
Oczywiście będziemy zdobywać te nowe umiejętności, tak więc będzie to, myślę, naprawdę bardzo ciekawe.
Lecz czy masz hart i charakter, by kroczyć wskazaną ci ścieżką? To się jeszcze okaże. Nawet bez treningu udało ci się postawić pierwsze kroki na drodze do złożenia swego głosu w tłum krzyk.
Okej, no dawaj, dawaj tą akcję. Tutaj już musimy się tego uczyć, nie będziemy tutaj, jakby to mówić, gadać głupot.
Zobaczmy, czy masz w sobie chęć do nauki. Gdy krzyczysz, mówisz w narzeczu smoków.
Czas leci, więc tutaj naprawdę czas nie jest sprzyja nam.
Stąd smocza krew pozwala ci poznawać słowa mocy. Wszystkie krzyki składają się z trzech słów mocy. W miarę opanowywania kolejnych słów, twój krzyk będzie się stawał silniejszy. Mistrz Einard nauczy cię Ro, drugiego słowa nieugiętej siły. Ro znaczy w smoczym narzeczu równowaga.
Okej. Czyli tutaj przyjmujemy jakąś tam naukę.
Połącz ją z fus, siłą, aby lepiej ukierunkować swój tuum. Ro.
Okej. Okej, stajemy tutaj, zobaczymy, czy ta siła nas przeniknie, ale chyba bodajże, że tak będzie. Jest dokładnie. Poznajesz słowo mocy, równowaga, nieugięta siła.
Uczysz się nowych słów niczym prawdziwy mistrz. Rzeczywiście masz dar.
Okej, kłania nam się jakiś koleś tutaj, widzę. Zobaczymy, co jeszcze będzie nas tutaj uczył. Czy on nas coś jeszcze uczy, czy już wystarczy? Okej, teraz zobaczymy tą siłę, czyli magia, krzyki. Nie no, jest. Okej. Czy coś jeszcze? No, mówcie, mówcie. No jeszcze, no nie wiem, szczerze mówiąc, co ja tu mam zrobić. Wezmę sobie teraz te magiczne rzeczy. Krzyki, moce. Okej, czyli no dobra, czyli mocy mogę używać tylko raz dziennie. Co my tutaj mamy? Przedmioty, magia, umiejętności, krzyki. Wezmę sobie jeszcze raz to. No dobra, no dobra, no wszystko już tutaj zrobione.
No i co ja tu mam zrobić? No szczerze mówiąc nie wiem. No co ja tutaj mam zrobić?
Niech niebiosa cię strzegą. Pięcioro. Nasz przywódca, Paarthurnax, mieszka samotnie na szczycie gardła świata.
No tutaj mamy do niego ewidentnie iść.
Lecz nauka słów mocy to jeno krok pierwszy. Musisz odkryć ich znaczenie poprzez nieustanną praktykę, by móc ich używać w krzyku. W ten sposób my uczymy się krzyku.
Dobra, zobaczymy, co tutaj jest. Może akurat gdzieś tutaj muszę coś...
Jako smocze dziecię jesteś w stanie przejąć siły witalne i wiedzę poległego smoka.
Chociaż w sumie chyba nie. No mów coś, rób coś.
W ramach inicjacji mistrz Einard pozwoli ci skorzystać ze swojego zrozumienia Ro.
O, tak, okej, już wiem, o co chodzi. Już wiem, o co chodzi, dobra, czyli skapowałem w końcu.
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy tłum.
Okej, czyli opanowaliśmy, widzicie, moc, tak więc jest okej.
Użyj krzyku nieugiętej siły, aby uderzać w pojawiające się cele.
Okej.
Fik Lusa!
Okej, jest jeden na ten, na 3. Jeszcze ktoś.
Dobra robota. Jeszcze raz.
Okej, zobaczymy teraz. Jest, okej. Czyli jest potężna siła, naprawdę jest dosyć konkretnie. Jeszcze raz.
Szybko się uczysz.
Szybko się uczy, oczywiście, że tak.
Jeszcze raz. Fik Lusa!
Okej, to było piękne, aż tam te dzwoneczki się poobracały.
Imponujące. Twój tuum jest bardzo dokładny. Masz w sobie potencjał, smocze dziecię. Następną próbę przeprowadzimy na dziedzińcu.
Dobra, idziemy na dziedziniec.
Za mistrzem Bori.
Czyli dokładnie chyba... Gdzie? Aha, tam do góry, faktycznie, tam pamiętam, jak żeśmy tam szli. I to będzie chyba albo w tych drzwiach, czy gdzieś tam. Zaraz się przekonamy. Fajnie by było takie umiejętności dostać jak właśnie jakaś rewelacyjna kondycja, że biegnąłbym i nic by mi nie ubywało. To by było coś fantastycznego. Okej, otwieramy drzwi, no i wychodzimy. Szósty poziom, jak widzicie, ale nowe umiejętności już są przed nami, więc tutaj naprawdę będzie działo się bardzo, bardzo wiele. Tutaj po prostu zamieć w środku było jakoś tak przytulniej. No ale dobra, tutaj jesteśmy na tym dziedzińcu, no i tutaj będziemy ewidentnie jakieś nowe siły się uczyli.
Zobaczymy teraz, czy zdołasz się nauczyć zupełnie nowego krzyku.
Okej.
Mistrz Bori nauczy cię Wult, to znaczy tornado. Wult.
Tornado, dobra. Okej, tutaj przyjmiemy tą siłę.
Musisz usłyszeć słowo w sobie, zanim będziesz w stanie przeobrazić je w tłum.
No i jest, poznajesz słowo mocy, tornado, trąba powietrzna.
Udaj się do mistrza Bori.
To myślę, że także będzie całkiem, całkiem przydatne.
Podzieli się z tobą znajomością Wult.
Okej, przenikliwa siła przez nas przechodzi, więc tutaj widzicie, że dużo, dużo fajnych rzeczy się dzieje. No i dobra, zobaczymy, będziemy musieli zademonstrować pewnie.
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy krzyk.
Dobra, tu weźmiemy sobie tab, oczywiście magia, no i krzyki. Trąba powietrzna jest.
Mistrz Wulfgar zademonstruje ci trąbę powietrzną. Następnie przyjdzie twoja kolej.
Dobra, pokaż.
Mistrzu Bori. Bex. Lud Teraz twoja kolej.
Dobra.
Stań przy mnie. Mistrz Bori otworzy bramę.
Dobra, wiem, o co chodzi, no dawaj.
Użyj trąby powietrznej, by przejść za bramę, nim się zamknie.
No dawaj, dawaj. Jest, pięknie. Fantastycznie. No i dobra, idziemy teraz do tego kolesia.
Tak szybkie opanowanie nowego tuum jest zadziwiające.
Zadziwiające, jestem fantastycznym.
Słyszałem opowieści o zdolnościach smoczych dzieci, ale ujrzeć je na własne oczy?
Fantastycznym wojownikiem.
Nie, bynajmniej.
Nie dla każdego, bo my jesteśmy wyjątkowi.
Miej na względzie, że umiejętności nie zastąpią ci rozumu. Przyszła pora na ostatnią próbę.
Oczywiście, rozum jest najważniejszym czynnikiem, najważniejszym, jakby to powiedzieć, narzędziem człowieka.
Odzyskaj róg Jurgena, Wiatropadłego, założyciela naszego zakonu, z jego grobowca w prastarej świątyni Ustengrav.
Myślę, że tutaj także w tej grze rozum odgrywa bardzo ważną rolę. No i tymi siłami będziemy musieli posługiwać się nadzwyczaj umiejętnie, czyli po prostu z rozumem.
Nie zbaczaj z drogi głosu, a powrócisz zwycięsko.
No ale dobra. Tutaj jak na razie jest wszystko w porządku.
Niebiosa ponad tobą, głos w tobie.
Okej, czyli mamy po prostu kolejne zadanie, do którego musimy pójść. Jest ono dokładnie tam, czyli bardzo daleko. Ale nie został jeszcze on odkryty przeze mnie, tak więc no tutaj będziemy ewidentnie szli kawał, kawał, kawał drogi. Dobra, zobaczymy. Szybka podróż, oczywiście, że tak. Tutaj fajny miecz, no fantastyczny miecz, więc może kiedyś po prostu ten miecz zdobędziemy.
No nie, no tutaj ewidentnie nie będziemy tutaj z tymi strażnikami walczyć. Byłoby to co najmniej głupie, co najmniej nieodpowiedzialne tutaj zachowanie z naszej strony. No i tutaj wszedłem sobie ładnie do takiego zbiorniczka, no ale dobra, już wychodzę. Tak więc idziemy przed siebie. No i tutaj będziemy po prostu starać się jak najlepiej, jak najszybciej do tego punktu dojść. Zobaczymy w ogóle, co tam będzie się działo.
Wyglądasz gorzej, niż ja się czuję.
<laughs> Wyglądasz gorzej niż ja się czuję. Dobra, spoko, stary. Nie będziemy tutaj z tobą dyskutować na ten temat. Myślę, że nie chciałbyś się z nami zmierzyć. No ale dobra, jesteśmy już tutaj na zewnątrz i to miejsce, w którym kierunku my musimy iść. Dokładnie w tamtym kierunku, więc praktycznie na wprost, a delikatnie w prawo, więc tutaj no cóż, będziemy musieli sobie jakoś z tym poradzić. Na pewno czekają nas jakieś tam fajne rzeczy po drodze. No ale dobrze, zobaczymy to dopiero niedługo. Poczekamy sobie tutaj chwileczkę za dosłownie moment na tą Lidię czy Ladię, jak jej tam jest. No i czy ona tutaj przyjdzie, czy jej się chce w ogóle tutaj przyjść? Nie wiem, na razie idę. Nie będę na nią teraz czekał. Chociaż szczerze mówiąc wiem, że tutaj gdzieś są mamuty. No i te mamuty są agresywne, jeżeli się je zaatakuje, więc to nie jest dobre rozwiązanie dla nas, jeżeli o to chodzi. Więc tych mamutów jak na razie atakować nie będziemy. Czy ona sobie tutaj idzie, czy ona nie idzie? Jak na razie jej nie widzę. Jak na razie jej nie widzę, więc tutaj ewidentnie ona po prostu sobie gdzieś tam naokoło poszła. Ponieważ ona nie chodzi po tych górach, ona ogólnie, szczerze mówiąc, chodzi tylko po tych wyznaczonych ścieżkach, no i to jest dla mnie troszeczkę głupie. Ona powinna chodzić po prostu za mną. Jeżeli się da przejść, to tam właśnie powinna iść. Ojojoj, tam jest strasznie daleko do tego miejsca, no ale dobra, musimy do niego iść, musimy odkryć to miejsce. No niestety, takie jest nasze zadanie. No i mam nadzieję, że w miarę szybko to zadanie tutaj zostanie przez nas po prostu odkryte. Dobra, zobaczymy, czy ta Ladia, czy Lidia, jak jej tam leci, czy ona nas dogoni. Mam nadzieję, że właśnie tak się stanie, chociaż kiedy właśnie... Cichych księżców, okej, czy tutaj będzie jakaś walka? Nie jestem wam w stanie tego powiedzieć, zobaczymy dosłownie za chwileczkę. Oj, i są jacyś. Oni tutaj są, ale no raczej nie powinni nas tutaj zaatakować. Chociaż...
Należysz do mnie.
Okej, chodź tu. Gdzie jesteś? Okej, kolejni.
Tylko tyle potrafisz?
Okej, jest, dobra, pokonaliśmy ich. Myśliwski łuk nie chcę. Wytrychów wezmę sobie wytrych. Żelazna strzała jak na razie mam pod dostatkiem, więc tutaj... Okej.
Jest kolejny, dobra. Pokonaliśmy ich, więc bez problemu. Nie będę tutaj tego wszystkiego brał, przecież złoto jest najważniejsze i te rzeczy właśnie sobie wezmę. Tam nas ktoś strzela, no ale my tutaj będziemy po prostu chcieli przejść. Czy jest tu jakieś przejście? Nie ma, dudzio, po prostu dudzio. Nie ma żadnego przejścia, więc idziemy sobie tutaj naokoło. Tam jest koleś i on w nas strzela, no ale my się nim przejmować nie będziemy i są mamuty, tak jest, są mamuty. Tak więc Maniek z epoki lodowcowej się tutaj pojawił. Fajnie wyglądają, ale my ich atakować nie będziemy. Ja się czuję jeszcze dosyć malutki i one są naprawdę potężnymi zwierzętami. I tutaj, no cóż, o kurde, jest szablozębny. Wezmę sobie nieugięta siła, wezmę sobie płomienie. Okej, wezmę sobie to. Muszę tutaj wejść na to jeszcze i szybko, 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 żeby on mnie tutaj nie dorwał. Dobra, więc pierw sobie wezmę może łuk. Łuk, okej. I zaatakuję go jak najbardziej. No i dobra, <laughs> teraz już muszę wziąć płomienie, ponieważ no on jednak mnie zaatakuje. I chyba powinienem sobie z nim poradzić. Jest, okej, bez problemów, bez większych problemów. Więc oko, oj, fantastycznie, okej, no i skóra. Więc to bez problemu. Tak więc okej, wezmę sobie teraz cesarski miecz, no i pójdziemy wprost przed siebie. Tu widzimy, że to zwierzątko zostało zabite przez tego właśnie tygryska. No ale dobra, nie będziemy tutaj płakać nad tym zwierzątkiem, nad tym łosiem, czy co to było. Musimy iść po prostu do przodu, musimy tutaj iść, no i po prostu zdobywać te kolejne metry. Tutaj są wilki, o tak, są wilki, one tam także jakąś ofiarkę sobie schwytały. No i my sobie z tymi wilczkami będziemy oczywiście radzić. Weźmiemy sobie płomienie, jak najbardziej, płomienie są bardzo przydatne. Ale pierw weźmiemy sobie cesarski łuk, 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 dokładnie tak. Weźmiemy sobie jedno to. Okej, jedno strzała. No i pięknie, pięknie, miecz teraz sobie wezmę bez problemów. Jaha, kolesia rozwaliły, więc oj, widzicie, że tutaj krótki liścik, złoto jak najbardziej. No i one nas po prostu atakowały nie będą, ponieważ się nas boją. No ale my oczywiście jesteśmy dużo silniejsi od nich, więc tutaj no szczerze mówiąc mają lekki problem. Dobra, lecimy sobie do przodu, zobaczymy, jest to szczerze mówiąc dosyć daleka podróż, zobaczymy, czy ona będzie trwała długo. No i szczerze mówiąc jest to podróż bardzo długa, nawet bym powiedział. Dobra, tu jest kolejne jakieś fajne miejsce, zobaczymy, co to jest.
Ewidentnie jest to jakiś tutaj użyj. Okej, jakaś moc nowa. A, wyleczono, usunięte inne wyleczono inne choroby. Okej, fajnie. Czyli tutaj fajne, ciekawe, interesujące rzeczy w sumie. Czy dostaniemy się gdzieś tam na drugą stronę tych wszystkich tutaj skał? No zobaczymy. Jest ktoś, jest tutaj ktoś ewidentnie, ponieważ no... Oj, tutaj coś tutaj się dzieje. Co to jest? Ale fantastyczny ten potwór jest. Jest, chyba go pokonałem. Ajajajajaj, co to było? Wybuch, wybuch. Przeszukamy go. Sole ognia, więc no cóż. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Czy ona tutaj będzie szła ze mną, czy nie za bardzo? Oj, tutaj jest jakiś koleś, więc tego kolesia także sobie przeszukamy. No, coś tam, coś tam, jakieś mikstury, złoto, stalowe buty z mani, coś tam, coś tam, budki, okej, to później sobie wszystko będziemy zakładać, no ale teraz na razie damy sobie po prostu z tym spokój. Dobra, idziemy sobie dalej. Co tam mamy? Tu mamy jakiegoś króliczka, więc tego króliczka tutaj zabijać nie będziemy. Niech on sobie żyje, biedaczek. Jest tak strasznie zimno i jeszcze by był zimniejszy, gdybyśmy tego króliczka oczywiście zabili. No ale my go zabijać nie będziemy, nie jesteśmy aż tak brutalni. No i tutaj jest rejon smoków, więc te smoki powinny tutaj gdzieś atakować. Czy ja się czuję na siłach, żeby zabić smoka? O, jest smok, jest smok. Okej, schowamy się tutaj delikatnie. Zapiszę sobie grę. Zapiszę sobie grę, no i tą grę sobie po prostu tutaj, no cóż, jest to dosyć, dosyć takie ważne, żeby tą grę jednak zapisać. Muszę stąd jak najszybciej zejść. Muszę stąd po prostu zejść. Idę po tych górach, po tych skałach, no coś pięknego, coś niesamowitego. No ale pamiętajmy, że zdrowie mamy ograniczone, więc no tutaj będzie ciężko. Będzie nadzwyczaj ciężko. Ja nie chcę z tym smokiem walczyć, muszę minąć jego tereny, żeby on mnie tutaj nie rozwalił. Ja jak na razie z tymi smokami, szczerze mówiąc, walczyć nie chcę, ponieważ one są naprawdę bardzo silne i odcinek trwałby ze 60 minut, bo ja za 30 minut bym go po prostu musiał tutaj rozwalać. Kolejne tutaj. On cały czas sobie tutaj lata, no ale ja muszę zejść niżej, żeby właśnie go zgubić, jakby to powiedzieć. Pierwszy raz jestem w ogóle w tych rejonach, więc te rejony są dla mnie, jakby to powiedzieć, rejonami takimi dziewiczymi. Może akurat się uda go zgubić. Mam nadzieję, mam nadzieję. Są to rejony w sumie, których jeszcze nigdy nie odkrywałem. Są ludzie, więc może nam pomogą.
Okej, są jacyś ludzie.
Wszystko działo się bardzo szybko. Smok zniknął równie nagle, co się pojawił. Wszystko zostało zniszczone.
Uciekamy, uciekamy, bo ten smok nas po prostu rozsieka. Rozsieka nas na najmniejsze kawałeczki. Jeżeli my go tylko tutaj byśmy pokonali, byłoby to coś fantastycznego na pewno. Okej, ja zaraz muszę wziąć leczenie, żeby tutaj nas ten smok miał dużo ciężej rozwalić. Okej, biorę leczenie. Przywracanie wzrasta do 16, okej, czyli zwiększa się delikatnie poziom. Okej, bierzemy sobie teraz cesarski oczywiście miecz, albo weźmiemy sobie płomienie. Smoka jest dużo lepiej rozwalić. Gdzie on tutaj się znajduje? Mógłby wylądować. Okej. Niski poziom magii, okej. Okej. Biorę sobie teraz leczenie. No i oczywiście muszę się uzdrowić. Może ten smok akurat się uda go rozwalić. Niski poziom magii, więc muszę się tutaj uzbroić w cierpliwość. Muszę się tu schować za tymi tutaj drzewami, okej. Schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się. Szybko, szybko, biegnij, biegnij. Tutaj się musimy schować, schowamy się na chwileczkę przed tym smokiem. Gdzie to jest? Gdzie to miejsce? Tam jest na wprost. Okej, weźmiemy sobie teraz płomienie. Dobra, i idziemy dalej, idziemy niżej. Może się uda go zabić, może się uda. Zobaczymy, jest bardzo blisko.
Jest bardzo blisko, żeby go rozwalić. Jest bardzo naprawdę blisko. Może się udać. Zapiszemy sobie teraz grę, żeby było to na pewno pewniejsze. Okej, zapisywanie jest zakończone. Schowamy się chwileczkę tutaj za tą górą, żeby to wszystko nam się tutaj, jakby to powiedzieć, odrodziło. Tak więc widzicie, że nasze umiejętności wcale nie są aż takie małe. Jest ten smok tutaj, jest ten smok. Ale ja jeszcze chwileczkę poczekam. Poczekam chwileczkę, tutaj nas nie chwyta. Życie nam się odradza, magia nam się odradza, więc jest okej, więc jest spoko. Okej, i zaraz powinno się udać. Jest chyba pokonany smok, dokładnie tak. Dokładnie tak. Przeszukaj smok. Oj, tarcza ma, czy co to jest? Kość smocza, smocze złoto, bardzo dużo smocze łuski, okej. Okej, dawaj, dawaj nasze umiejętności. Tutaj Lidia nam trochę pomogła, więc to jest dużo, dużo oczywiście lepsze. Dzięki temu po prostu mogliśmy w jakiś tam sposób sobie z nim poradzić. Okej, wchłonięto smoczą duszę. Cóż, kończymy tym fantastycznym akcentem. Pokonaliśmy smoka. Jak widzicie, płomienie bardzo przydatne. Zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Skyrim, w którym będzie równie ciekawie i naprawdę będzie coś fantastycznego. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Hej!